Witajcie, dzieci! Cześć! Bardzo serdecznie Was witamy na dzisiejszym wyjątkowym dniu, bo mamy Światowy Dzień Adventurer. A co to jest Adventurer? To są zuchy inaczej. A to dlatego jesteś tak dziwnie ubrana. Jak dziwnie? Mam mundur, chustę. Przecież wyglądam elegancko. A, mm, a ja bym też mógł być zuchem? Hmm. Dzieci, przyjmiecie Kubę do waszego zastępu? Co? Nie słyszę. Chyba się zgadzają, tak mi się wydaje. A czy ja też mogę być e, w zastępie jakimś? Noe, ale ty jeszcze nie powinieneś się tu pokazywać. No właśnie, przecież jeszcze nie jest twój odcinek. Ale ja bym tak chciał być też zuchem. No to wpadnij do nas na zbiórkę. Wszystkie informacje są na stronie w w w kropka z h a kropka org. Zostawiamy Wam link w opisie. A teraz znikaj, bo to jeszcze nie jest czas dla ciebie. To pa! Kuba, dlaczego tu się pojawił Noe? I teraz dzieci będą wiedziały, kto wystąpi niedługo. No, bo on się tak wciska i wciska. Hmm. No dobra, to w takim razie chciałabym Was zaprosić na dzisiejszą lekcję, którą przygotowało dla Was dużo, dużo zuchów. Zaraz ich wszystkich poznacie. A tymczasem do hymnu Adventurer!
Adventurer to my, na zbiórce w domu też Adventurer to my. I wciąż uczymy się, jak być wiernym dzień po dniu, by być jak Jezus, służyć Mu. Adventurer to my.
Pomódlmy się wspólnie, skłońmy czoła do modlitwy. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami, dziękujemy Ci za sabat, za sobotę, za święty dzień. Dziękujemy Ci za Jezusa Chrystusa. Dziękujemy Ci za szkółkę. Proszę Cię, bądź z nami, daj zdrowie.
Opiekuj się nami. Dziękujemy Ci za to, że możemy poznawać nowe historie biblijne. Proszę Cię, żeby to wszystko, czego się nauczymy, zostało w naszych głowach. Jeszcze raz dziękuję Ci za sabat. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Po hymnie.
Cześć dzieci! Dziś was nauczymy tekstu pamięciowego. Uczynimy wszystko, co Pan, Pan, Pan rozkazał. Uczynimy wszystko, co Pan rozkaże.
Księga Wyjścia.
Księga Wyjścia dziewiętnaście osiem.
Czuwaj Maranata!
Czuwaj, Maranata!
Witamy Was serdecznie.
Dzisiaj chcemy zaśpiewać razem z Wami piosenkę o przykazaniach Bożych.
Przykazania Boże są mi miłe, rozświetlają duszę mą. Dzięki nim mogę rozpoznawać, co dobre, a co złe. Będziesz czcił jedynego Boga, nie uczynisz podobizny bożka, nie. Uczcisz imię swego Pana, w świętym dniu sobotnim chwalić będziesz Go. Przykazania Boże są mi miłe, rozświetlają duszę mą. Dzięki nim mogę rozpoznawać, co dobre, a co złe. Ty szanować będziesz swych rodziców i na śmierć nie zechcesz skrzywdzić nigdy nie. Wierność małżeńską zachowasz, nie okradniesz, nie oszukasz, bo to grzech. Przykazania Boże są mi miłe, rozświetlają duszę mą. Dzięki nim mogę rozpoznawać, co dobre, a co złe. Nie wypowiesz fałszywego słowa, złą obmową nie obrazisz nigdy nie. Pożądliwość, zazdrość od siebie odrzucisz, bo w twym życiu Pański Duch prowadzi cię. Przykazania Boże są mi miłe, rozświetlają duszę mą. Dzięki nim mogę rozpoznawać, co dobre, a co złe. Przykazania Boże są mi miłe, rozświetlają duszę mą. Dzięki nim mogę rozpoznawać, co dobre, a co złe.
Dziękujemy Wam. Mamy nadzieję, że nauczycie się tej piosenki razem z nami.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
W trzecim miesiącu od wyjścia Izraelitów z ziemi egipskiej, owego dnia przybyli oni na pustynię Synaj. Wyruszyli z Refidim, przybyli na pustynię Synaj i rozbili namioty na pustyni. Tam, naprzeciw góry, Izrael rozłożył się obozem. Mojżesz wstąpił do Boga, a Pan zawołał do niego z góry.
Tak powiesz do, domowi Jakuba i opowiesz to Izraelitom. Widzieliście, co uczynił, uczyniłem Egipt, Egipcjanom, jak nosiłem was na o, orlich skrzydłach i przeprowadziłem was do sie, siebie. A teraz, jeżeli będziecie uważanie mnie słuchać i gać przestrzegać mego przymierza, staniecie się moją szczególną własnością wśród wszystkich narodów, narodów, bo cał, cała ziemia należy do mnie, a wy, a wy będziecie dla mnie królestwem kapłańskim, ludem świętym. Te słowo powiesz Izraelitom.
Mojżesz więc przyszedł, zwołał starszych ludu i przedstawił im to wszystko, co przykazał mu Pan. A cały lud odpowiedział razem.
Uczynimy wszystko, co Pan powie.
Mojżesz zaś przekazał Panu słowa ludu. Potem Pan powiedział do Mojżesza.
Oto ja przyjdę do ciebie w gęstym obłoku, aby lud słyszał, gdy będę z tobą rozmawiał i uwierzył ci na zawsze.
A Mojżesz oznajmił Panu słowa ludu. Następnie Pan nakazał Mojżeszowi.
Idź do ludu, niech dziś i jutro przygotują się na święto i niech wybiorą swoje szaty, niech będą gotowi trzeciego dnia.
Gdyż trzeciego dnia Pan na oczach całego ludu zstąpi na górę Synaj.
A trzeciego dnia rano rozległy się grzmoty i błyskawice. Gęsty obłok zawisł na górą, nad górą i zabrzmiał donośny głos trąby, aż cały lud, który był w obozie, zadrżał. Wtedy Mojżesz wyprowadził lud naprzeciw Boga i stanęli u podnóża góry. A góra Synaj cała dymiła, ponieważ Pan zstąpił na nią w ogniu. Dym unosił się z niej jak dym z pieca, a cała góra mocno się trzęsła. Głos trąby nasilał się coraz bardziej. Mojżesz mówił, a Bóg odpowiadał mu głosem. Pan zstąpił na górę Synaj i na jej szczyt. I wezwał Pan Mojżesza na szczyt góry, a Mojżesz tam wstąpił. Mojżesz zstąpił więc do ludu i to mu oznajmił. To są wszystkie słowa, które powiedział Bóg.
Ja jestem Pan, Twój Bóg, który wyprowadził cię z ziemi egipskiej, z domu nie, niewoli.
Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby ani żadnego wizerunku tego, co jest w górze na niebie i na dole na ziemi, ani tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, gdyż ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, karzącym synów do trzeciego i czwartego pokolenia za winy ojców, którzy mnie nienawidzą. Okazuję natomiast łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Nie będziesz używał bez czci imienia Pana, Twojego Boga, gdyż Pan nie pozostawi bezkarnie tego, kto używa bez czci imienia Pana. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Będziesz pracował przez sześć dni i wykonywał wszystkie swoje prace. Ale siódmy dzień jest szabatem dla Pana, Twego Boga. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służebnica, ani twoje bydło, ani przybysz, który przebywa w twoim domu. Gdyż w ciągu sześciu dni Bóg uczynił niebo, ziemię, morze i wszystko, co w nich jest, ale siódmego dnia odpoczął. Dlatego Pan pobłogosławił dzień szabatu i go poświęcił. Szanuj ojca i matkę, aby długie było na ziemi twoje życie, które Pan, twój Bóg, da tobie.
Nie zabijaj, nie, cudz, nie cudzołóż, nie kradnij, nie święć fałszywie przeciw swemu bliźniemu, nie, nie pożądaj domu twego bliźniego, nie, nie pożądaj żony twego bliźniego, ani jego sługi, ani jego służącej, ani jego wołu, ani ko- os- osła, ani niczego, co należy do twojego bliźniego. Nie świadcz fałszyw, fałszywie przeciw swe, swemu bliźniemu.
Mojżesz odwrócił się i zszedł z góry, a w ręku miał dwie tablice świadectwa, zapisane po obu stronach. Tablice te były dziełem Boga i pismo również było pismem Boga, wyrytym na tablicach.
Powtórzmy jeszcze raz. Z pokazywaniem. Uczynimy wszystko, co Pan rozkaże. Księga Wyjścia dziewiętnaście osiem.
Na czym Bóg zapisał przykazania? Na kartce? Na kamieniu? Na piasku? Tak, na kamieniach. Pytanie drugie. Ile jest przykazań? Dziesięć? Trzy? A może sto siedem? Dziesięć jest przykazań. Zagadka trzecia. Co to są przykazania? Czy są to słowa piosenki, słowo Boga, a może przepis na dobre ciasto? Tak, to są słowa Boga.
Kochani, żeby lepiej zapamiętać dzisiejszą lekcję, wykonamy pracę plastyczną. Potrzebujemy kartki do wydruku obrazków. Link do tych obrazków znajdziecie w komentarzach pod filmem. Kredki lub flamastry, nożyczki, pineski, koreczki, na przykład zrobione z gałęzi. Zaczynamy od kolorowania. Na pierwszym obrazku jest Mojżesz, który otrzymał od Pana Boga tablicę z dziesięcioma przykazaniami. Na drugim obrazku znajdują się przykazania w skróconej wersji. Kolorujemy je najpiękniej jak potrafimy. I następnie wycinamy. Składamy i w sam środek wbijamy szpilkę, a od tyłu zabezpieczamy szpilkę koreczkiem. Mam nadzieję, że spodobała się Wam ta praca i zrobicie ją dla siebie.
Uczynimy wszystko, co Pan rozkazał. List do
Wyjścia.
dziewiętnaście osiem.
Teraz kitka. O, kita, kita, kita powiesz? Chyba nie.
Dziękujemy Wam za udział w dzisiejszej lekcji. Życzymy Wam bardzo dobrego dnia i wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. No i do zobaczenia za tydzień. E, trzymajcie się dzielnie, ciepło i bądźcie dzielnymi zuchami. W tył. Rozejść się.